Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Q&A Zapytaj Roja. Dokładnie tak. Co dzisiaj standardowo małe przypomnienie, czyli opinia o materiale, O, odpowiedź, ODP, pytanie P. Jakie na dzisiaj pytanie ma dla Was Rojo? Myślę, że lajtowe, będziecie mogli się lajtowo wypowiedzieć. Mianowicie, dlaczego lubicie oglądać na YouTubie gameplaye bądź let's playe? To tyle. Musicie odpowiadać. Nie musicie odpowiadać. Oczywiście, że nie. To jest wasza wola. No to jedziemy. Co popijałeś podczas ostatniego nagrania? Chodziło o ten nektar rozpierdolu. Chciałem odpowiedzieć, że tatę. Powiem wam prawdę, wyjątkowo odpowiem na temat. Magnez, dokładnie tak. Magnez rozpuszczany w tabletce, naprawdę polecam każdemu. Fantastyczna sprawa, szczególnie dla osób, które dużo myślą, dużo pracują i wszystko po to, żeby oko nie latało i żebyśmy się w ogóle czuli dobrze. Polecam dwa takie tapsy dziennie. Tabletki mogą być, ale jakoś łatwiej mi się przyswaja właśnie rozpuszczalny magnez i to jest właśnie nektar rozpierdolu tarczowników. Pijcie, będziecie zdrowsi, będziecie czuć się lepiej. Jak budujesz tą pewność siebie, niekończące się tematy, rozmawianie bez wielkich przerw? Jak w ogóle starasz się skupić na temacie i mówić bez takich przerw, w dodatku dodając mądre i znane ci słowa? Niektórym sprawia problem, mi nawet, skupienie się nad tematem, mimo że mają dużo do powiedzenia i niestety trzeba czasem sklejać materiał. Pozdrawiam. Powiem wam tak, znaczy ja staram się zawsze oscylować wokół jednego konkretnego tematu, żeby za bardzo nie rozsadzać tematu rozważań, tylko skupić się na wszystkich elementach wchodzących w skład analizy przedmiotu właśnie aktualnych rozważań. Oczywiście często też tnę, ale robię to też pod kątem, żeby widza troszeczkę obudzić, nie przynudzić, żeby coś się działo. Robię to oczywiście za pomocą tych takich przejść wygaszeń. Co jak oglądasz Rock and Rojo, czy jak oglądasz Rock and Rojo, to nasuwa ci się myśl, że czas szybko leci. No czas leci nieubłaganie, tego nigdy nie powstrzymamy. To jest w ogóle kwestia niemożliwa, co nie zmienia faktu, że fajne pytanie, bo mniej więcej, plus minus może tydzień, równy rok z rokiem, że się tak wyrażę, nam cyknął, mianowicie chyba od pierwszego materiału pod banderą Rock and Rojo w Guild Wars 2 bodajże. Także już rok z rokiem, no czas szybko leci, ale bardziej podchodzę do tematu ile przed nami, a nie ile za nami.
Czy to źle, że się jest egoistą i nie lubi się dzielić z kimś innym? Ja ci powiem szczerze, nie najlepiej. Ja nie przepadam za egoistami, sam staram się nie być egoistą, tylko bardziej osobą pomocną, otwartą, która ma na względzie dobro innych. Jednak nie można ludzi winić za to, że są egoistami, albowiem nie zawsze jesteśmy tacy z własnego wyboru. Widocznie tak ukształtowała nas szkoła, najbliżsi rodzice, otoczenie. Kiedy zaczynałeś przygodę z paintballem i od czego? Ja o tym już chyba mówiłem w którymś z pierwszych splatpackach. Mianowicie wszystko miało miejsce na jednym z pierwszych, jeżeli w ogóle nie pierwszym, zjeździe redakcyjnym Gola, chyba w 2006 roku. Wtedy mieliśmy zorganizowane przez Gola właśnie kłady i paintball, ale tak wsiąknąłem w paintball, że w ogóle olałem kłady, mimo że też chciałem się na nich pobawić. No i tam wtedy, powiedzmy, głosiłem prawdę jeszcze na starych BT4-kach, butlach CO2, w ogóle wszystko to, no, to była typowa gra komercyjna, co nie zmienia faktu, że bardzo fajnie przeprowadzona, zaaranżowana, ale sprzedam wam historyjkę w związku z tym. Mianowicie gramy, gramy sobie, wiadomo, Rojow jeszcze wtedy nie wiedział, że opłaca się być cicho i zakraść do wroga. Darł mordę oczywiście, rycząc: yes, bitch, grenade, yeah, dick, yeah, fuck us! No znacie mnie doskonale, Roy Playing Games chociażby macie przykład. I nagle podłącza się do nas inna grupa, czy nie chcielibyśmy z nimi zagrać. Kolega z nimi rozmawiał, widziałem z daleka, że się zgodził. No i gramy, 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 oczywiście drę mordę, bluzki po angielsku, wszystko leci. Zdjąłem tam kilku kolesi, oczywiście jeszcze dodałem do tego siarczysty komentarz zwycięstwa. Po czym okazuje się, żeśmy grali z Angolami. No właśnie. Rojo, czy chciałbyś być na przykład murzynem albo żółtkiem? A ty byś chciał być cyganem? Dobra, ale odpowiem serio. Z jednej strony wielka pała, z drugiej strony zajebiste Azjatki. Trudna rozkmina, nie powiem, dlatego wybrałbym pewnie coś pośrodku, czyli bycie białym. Jaki przedmiot najmniej przydał ci się w życiu, a jaki najbardziej? Najbardziej przydał mi się komputer, a najmniej lewarek. A ten przedmiot, dobrze. Muzyka i to pierońskie taktowanie na 2 albo na 3. Nienawidzę tego po prostu, nic mi po prostu muzyka nie da, nauka muzyki, bo muzyka to jest w ogóle coś wspaniałego sama w sobie, ale jeśli chodzi o zajęcia z muzyki, to totalne dno. Jeśli chodzi o przydatność IMO. A najbardziej to nie, no generalnie zawsze byłem samoukiem, czy to jeśli chodzi o różne przedmioty, czy to konieczność rozwinięcia właśnie historii, że móc dodać się na studiach, bo jej poziom był żałosny w liceum, czy to właśnie w komputer, ale myślę, że historia, język polski, wiedza o społeczeństwie, czy w ogóle całe studia, historia sztuki, trochę mi to, no nie mało mi to dało, to powiem tak.
Jaka jest twoja ulubiona gwiazda porno? Hugh Jackman i Ivana Fukalot. Gdyby Perla została porwana, a porywacze zażądaliby okupu w wysokości 300 tysięcy złotych, to zapłaciłbyś, czy zgodziłbyś się, czy zgłosiłbyś sprawę na policję? Ruszyłbym na ratunek, albo Perla już wcześniej by się uwolniła. Także widzę tylko takie dwie opcje. Rojo, jak wygląda żona Roka, bo chyba ją widziałeś? Teściowa cię lubi? Oj, lubi, lubi. <laughs> Jaki był twój pierwszy materiał? To był dokładnie artykuł, publicystyka, online wirtualne społeczeństwa. Tekst opublikowany właśnie na łamach serwisu Gry Online, chyba, tak, dokładnie chyba w czerwcu 2006 roku. Jaka jest twoja pierwsza myśl lub wypowiedź, gdy budzisz się rano i wstajesz z łóżka? Fapnąłbym! Bardzo dużo pytań o mangę, anime i tak dalej. O tym mówiłem, jakie mam swoje zajebiste i bardzo pro podejście do twórczości pokroju Ghost in the Shell czy Akira. A jeśli chodzi o samą mangę w sobie, to zawsze podobały mi się kwestie walk, cyberpunku, przedstawienia uzbrojenia, zbroi, mechów. Pamiętam, że miałem w liceum, pozdrawiam Cię Demetriuszu, kolegę, który właśnie czytał Akirę i śmialiśmy się, Demek, co Akira to robisz w tym momencie, na tej zasadzie. Także nie, no mam bardzo miłe wspomnienia, aczkolwiek nie masteruję tego tematu, albowiem moja wiedza w tym zakresie nie jest zbyt opiniotwórcza. Pytanie o Prototype 2. Prototype 1 był totalnym mordorem w 100%. Bawiłem się wybornie, szczególnie gdy zeskakiwałem z wieżąca z impetem, wbijałem się w ziemię, gdzie przechodnie lecieli w górę razem z samochodami wszystkim. No, czuło się powera, to przepiękna gra i mam nadzieję, że dwójka będzie taką samą, a nawet lepszą. Jaka jest twoja ulubiona marka ubrań? Co byś polecił? Jakie ciuchy najchętniej kupujesz? Na przykład bluzy, t-shirty, buty. Powiem wam tak, że mój styl zawsze był niekonsekwentny. Z jednej strony lubiłem ubierać się elegancko, spodnie, nie wiem, dzwony, jakieś półbuty włoskie, koszula, marynarka albo jakiś młodzieżowy t-shirt i na to marynarka, płaszcze matrixowskie, tego typu elementy, chociaż z drugiej strony też lubiłem się poczuć luźno w jakimś dresie, bluzie z kapturem. Jeśli chodzi konkretnie o firmy, to kiedyś Reporter, Q&A, znaczy C&A, New Yorker, Nike, Cropp, sportowo, elegancko, raz tak, raz tak. Ćwiczysz mięśnie Kegla? Wpierdalam płatki Kelloga!
Czy oglądasz swoje własne filmy? Nie mam tu na myśli procesu obróbki. Zawsze, zawsze pod kątem, powiedzmy, analizy błędów, zalet, tak zwanych momentów szczęścia, ja to nazywam, czyli coś, co wpływa bardzo atrakcyjnie in plus na materiał, a nie było w ogóle kwestią zaplanowaną. Zawsze staram się zobaczyć, co ludziom się spodobało, co można poprawić, co można wykastrować, a co można dodać. Czy jak umrzesz bądź będziesz za stary na kręcenie filmów, to pozwolisz synowi, córce prowadzić dalej działalność na swoim kanale? Jeśli syn albo córka będą w ogóle zainteresowani tym, czym się zajmuję, komputerami w ogóle, sportem, ludologią, czy w ogóle czymkolwiek, co dotyczy właśnie kontentu mojego kanału, to czemu nie? Wydaje mi się to bardzo interesującą inicjatywą, ale wiadomo, nic na siłę, do niczego zmuszać nie będę. Ile ważą twoje stopy? Nie wiem, stopiły mi się. Co zrobisz, kiedy na przykład twój syn obejrzy twoje filmy i zacznie przeklinać? Mi się wydaje, że będzie przeklinać już dużo wcześniej, po przyjściu z przedszkola nawet, a tym bardziej ze szkoły. Czemu lejsy prosto z pieca są zimne? Bo są prosto od krowy! Rojo, czy będziesz miał w przyszłości dzieci z Perlą? Mam nadzieję, że będą to dzieci. <laughs> Zajebisty. Kocham ten cykl. Rojo w polityce w Sejmie. Tego typu te pytania. Bo uważam, że dobrze byłoby mieć kogoś tam kompetentnego w temacie graczek i w ogóle społeczności internautów. Ja o tym mówiłem nieraz. Ja generalnie nie przepadam za polityką. Trochę się jej brzydzę. Nie podoba mi się, co się tam dzieje i wyrabia. Co nie zmienia faktu, że bycie swego rodzaju konferencjerem, jakąś osobą, która zwróciłaby uwagę na dobro gier, czyli absolutnie to wszystkim czym zajmuje się mój kanał, co ma na celu, jaką ideą cechuje się właśnie ta ludologiczna odnoga cyklu Moje Urojenia. Staram się już to robić teraz za pomocą swojego elektoratu, tego powiedzmy przekazu, środku przekazu, co nie zmienia faktu, że wiadomo, no bycie w telewizji gdzieś powiedzmy w polityce będzie miało większą moc przekazu i będę standardowo starał się kręcić właśnie w obrębie tej tematyki, w której się specjalizuję. Zawsze będę starał się stronić od kwestii, na które nie mam pojęcia, udając, że mam pojęcie, bo to jest bez sensu, to wychodzi od razu i tacy ludzie zawsze są znienawidzeni od razu. Od razu, od razu. KFC czy McDonald's? McDonald's. Jakoś po prostu, no nie wiem, taka magia jest w smaku tych burgerów, że no nie wyobrażam sobie. Wiem, że są lepsze, szczególnie te, bardzo lubimy z Perlą, tą suchą cebulkę, nie? Smażoną cebulkę, posypane te burgery w takich, wiadomo, niekomercyjnych restauracjach. Ale jeśli odpowiadając na takie postawione pytanie, to McDonald's. Czy wolisz grać z Rokiem, czy seks z Perlą? Grać z Perlą i seks z Rokiem oczywiście.
Rojo, co robisz, jak ci się nudzi? Powiem tak, nie wiem, co to nuda, szczególnie w tym momencie. Zresztą takie pytanie zawsze mi się źle kojarzy, bo jak mówiłem tacie, tato, nudzi mi się, to tata zawsze mówił, to idź poczytaj książkę. Od razu przestawało mi się nudzić, serio, skutkuje. Rojo, leżysz na łóżku, po lewej stronie leży napalona laska, a po prawej gej. W którą stronę się odwrócisz? Jakby się tak dłużej zastanowić i przeanalizować cały układ, to de facto żadna strona nie jest dobra.